Wiesz, jak jest. Robisz coś, bo to kochasz. Nie dlatego, że chcesz. Po prostu dlatego, że musisz. Że nie możesz bez tego żyć. Nie zawsze czuję tą motywację, nie zawsze jestem w stanie się zebrać, ale kocham to na tyle, że jestem w stanie zdrzemnąć się, pójść spać o godzinie 21, przebudzić o 22 i dalej zrobić ten trening. Nie wiem, traktuję to jako coś w rodzaju może dyscypliny, może przyzwyczajenia. Bo prawdę mówiąc, trening siłowy, jakikolwiek trening, to jest dla mnie jedyna rzecz, która na przestrzeni lat się w ogóle nie zmieniła. Niezależnie od tego, jaka by była moja sytuacja w życiu, gdzie bym nie był, jakby zmiany w życiu nie postępowały, zawsze ten trening, te ciężary są zawsze takie same. Fizjologia człowieka jest niezmienna. Technologia idzie do przodu, a człowiek nadal, jeżeli chce zrobić sylwetkę, jeżeli chce trenować i czuć się lepiej, musi przenieść obiekt z punktu A do punktu B. Czy to robisz w domu, czy na siłowni, w pomieszczeniu ogólnodostępnym czy prywatnym, czy jesteś doktorem, tenisistą, nauczycielem. Tutaj wszyscy mamy jedno zadanie, wspólne zainteresowanie. Nic nas nie dzieli, wszystko nas łączy. Bo po prostu na siłowni życie jest bardzo proste. Rządzi się swoimi prawami, które nie są trudne do pojęcia, ale z drugiej strony dużo wnoszą do życia, kiedy je zaimplementujemy. Dziś są moje urodziny i nie wyobrażam sobie lepszego sposobu na celebrowanie.
Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale AJ The Polish American. Godzina zaraz 12, moi drodzy, tak spędzam swoje urodziny, to znaczy wjeżdżam w dzień swoich urodzin właśnie treningowo, robię sobie nogi z brzuchem, zacząłem od brzucha, nogi klasycznie, to już wszystko znacie. Troszkę przysiadów, więcej serii, więcej powtórzeń niż zwyczajnie, ale kończymy klasycznie na 130 kg. Wykroki, później dwójki na gumie, łydki, no i w zasadzie kończymy misję. Ania już śpi, więc teraz tylko nagrywam wstęp. Zaraz będę musiał się położyć, no a później zaczynamy od rana i zobaczymy, co tam, jak spędzimy ten wspaniały dzień. No to będzie już, Boże, nie będę mówił ile lat, kto pamięta, ten pamięta. Możecie napisać w komentarzu, jak wam się wydaje, ile mam, ale chyba proponowałbym napisać, na ile wyglądam, <laughs> a nie ile mam rzeczywiście. Nie widać tego do końca, ale upadł mi aparat i zobaczcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak się rozpizgał. Mówię szeptem, no bo Ania śpi. Ogólnie nie ma tragedii, bo to jest tylko szyba ochronna. Pękło po prostu szkiełko Wymienimy za stówkę. Zawsze jak robię nogi, to jestem taki wysuszony, w sensie mały, bo krew jest w nogach. Wolę robić klatę, bo wtedy góra jest dopieprzona. Wiecie, o co chodzi. Sztanga, pompa, idziemy spać. Jutro wstajemy. Bo mam urodziny. Puchata morda.
Słuchajcie, jest dzisiaj 26 września. Są Adama urodziny. Witamy was z Lailą. Wstałyśmy dopiero i ja dzisiaj Adamowi chcę zrobić taką małą niespodziankę. Także powiedziałam mu, żeby jeszcze spał, że jest godzina 8, a jest już no za chwilę 9. Zobaczcie, wczoraj zostawiłam tort tutaj pod jego domem na pustaku. W aucie było za ciepło, w domu w lodówce by się skapnął, więc mamy tutaj tort, chyba przemógł. Laila, mam nadzieję, że nic się... O, cały i zdrowy. Jezu, jak dobrze, chyba padało. Idziemy do auta, bo tam mam prezenty dla niego. Go obudzimy z tortem i ze świeczkami. Kurde, najpiękniejszy poranek to będzie dla niego. Nie wiem, czemu on się trochę tak stresuje. Adam, dzisiaj nagrywasz swojego urodzinowego vloga. Musisz powiedzieć obserwatorom, jak się czujesz o poranku.
Czuję się jak młoda dupa.
To zaraz wypowiedz życzenie.
O kurwa.
Wszystkiego najlepszego.
Wow. Ja nie pamiętam, kiedy tort dostałem.
No to życzenie, no musi być życzenie. Brawo.
Widziałeś, jak zdmuchnąłem?
No.
A, oryginalnie. Oryginalnie, nosem.
Ręcznie na szkle.
Soulmate. To zdjęcie zobaczycie na profilu Anna Karcz. Dajcie jej follow, postarała się dziewczyna, naprawdę.
Weź, nie mów tak.
<laughs> Kurde, no. To jest brakujący element naszego wyjazdu ze Stanów, nie? Te buty, które robiłem ankietę nawet na Instagramie i nie było mojego rozmiaru. Fajna jest zimna woda, dobrze, orzeźwia. Aha, dobra, jest trochę zimno, głowa boli. Ja pierdzielę, słuchajcie, w tym roku moje urodziny pełne wrażeń. Skończyliśmy bieg, drugą część AJPA Express i w ramach moich urodzin to wszystko się nie zamknie w tym jednym prostym odcinku. To się zamknie w dwóch albo trzech materiałach, bo kolejny bieg będzie podzielony na dwa odcinki i planuję go wrzucić za kilka dni, ale jeden dzień po drugim, bo naprawdę było sporo. Mieliśmy trzy ekipy i było tyle wrażeń, tyle nagranego materiału, że podzieliliśmy to po prostu na dwa materiały. Tak czy inaczej jest to mój bieg urodzinowy AJPA Express część druga.
O ja pierdzielę, bo...
Patrz, dawaj, ciśnij.
Jest źle! Teraz którędy stąd wyjść?
No! Nie, Ania, nie ma szans!
Jedzie pan do Sopotu?
Chodź. Zara.
Co ty zrobiłeś?
Chodź, idziemy.
Złapią tam stopa.
Czekaj,
Co dostaliśmy? O kurde, rzeczywiście.
No.
Szybko ściągaj te buty! O Jezu!
Po prostu bądźcie, w następnym odcinku na pewno będziecie już mieli tą kupę wrażeń dostarczoną z tego materiału. IPA Express, bieg drugi, do zobaczenia. Lecimy teraz dalej, bo wypadałoby pójść coś zjeść do Sopotu urodzinowo. Mamy wyjście na... Kurde, teraz pod słońce też będziemy nakrywać, ale idziemy sobie na obiad, idziemy do Śliwki, Śliwka w kompot.
Tam się pierwszy raz poznaliśmy.
W tym zielonym.
Ale nie zagadaliśmy wtedy do siebie.
przed sceną, nie.
Nie było w ogóle między nami czegoś takiego, jestem Adam, jestem Ania.
Ale byłaś dużo bardziej tak pomalowana mocno.
Pamiętasz, jak byłam pomalowana?
Że mocno. I widziałem, że fajna dupka, ale że w związku to mówię,
Zostawię ją w spokoju. Dobra sałatka, Adam. Jeju, ten sos. Ale
Pierwsze gryzy.
Ua.
Uuu.
O kurde, to jak gryza, to...
Chyba taki trochę fit, mało, mało sosu.
6 na 10.
Za bardzo, nie? Czekanie 45 minut, żeby zjeść burgera, kolejki, plus czekanie w kolejce, więc tak naprawdę...
Godzina. Uuu.
Zanim, ale siadło, nie? Na pewno można się najeść, bo duże porcje, ale zanim wejdziecie, usiądziecie i zjecie, to minie godzina.
Minie.
Burgery wysuszone bardzo, nie? Tak wysuszone, nie wiem, może taki dzień się trafił, ale mega takie...
Suche, ogólnie mięso suche i dużo musztardy nawalone.
Jak skończyłem jeść, musztarda w mordzie, nie? Tylko musztarda. Mówiłem, że lepiej by było, jakbyśmy zrobili sobie te takie gyoza, coś tam z Biedry, takie pierożki ostatnio dorwaliśmy.
Sami. No.
I <clears throat> po trzy opakowania wrzucić, cyk, trochę sosu sojowego i dobrze by było, nie?
Ty dorwałeś, ja się zaraziłam. Jakieś ten, no ale bardziej myślę, że chodziło o jakieś wyjście, spacer, coś takiego, nie?
I za dwie dyszki, nie? Tak, no. Rytuał, no.
Bo jedzenie, ja tak często mam, że jak idę do knajpy i zamówię coś, zapłacę, to potem mam tak, kurde, w domu mam lepsze, albo sama bym sobie lepsze zrobiła, nie?
No, ale to jest już zboczenie chyba branżowe, tak.
Strasznie. Nie, no po prostu umiesz sobie robić dobre żarcie.
No może tak. Idę taki sapiący, bo mi żołądek zaraz eksploduje. Bo mimo wszystko to się nażarłem. Wcześniej przed tym poszedłem jeszcze zjeść swój posiłek, bo już nie wytrzymałem. I tak idę przez ten...
Tak drugi raz masz.
Idę przez Monciak i tak... O, wiesz, nie? A tam siema AJ, ja mówię, o, okej.
Mogę?
Teraz z wizytą idziemy do mamy jeszcze. Musicie mi 100 lat zaśpiewać.
O mój Boże.
Nikt mi nie śpiewał 100 lat.
No to wstajemy.
Sam sobie śpiewałem. 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Żyje nam. A kto?
Nie. Co tak szybko, nie skracaj.
Adam!
100 lat, niechaj.
100 lat to za mało.
Nie, to na koniec.
Aha.
To na koniec.
To jest zdrówko.
Najlepszego, kochany synu.
3 razy to 300 lat wyjdzie. Trzeba uważać z cyframi, żeby nie wyszło 92.
Spiderman.
Obym kiedyś się zamienił na tyle. Bum, ale będzie sztos.
Oby się zamienił. Właśnie, tego ci życzę, żebyś zamienił.
Spiderman.
No.
Żebyś mógł odwrotnie postawić.
W ogóle zobaczcie, co się dzieje, jak wyjechałem z domu, co się dzieje u mojej mamy wszędzie, nie?
No.
I tak samo wygląda mój pokój, już nic nie zostało.
No rozbieraj się, szybko.
No już, Adam, idę do łazienki. Ja nie mogę, nie.
Jak to się stało? To mój był czy twój?
No twoja mama wzięła.
Tak?
No stało na niestabilnym. Jak ja nie będę bez spodni chodziła, już trudno, do wyrzucenia najwyżej.
No chodź bez spodni.
No dobra.
3, 3, 3, pod ciepłą wodę.
Przestań, wariacie.
Tracimy je.
Nie pod ciepłą.
Tracimy je, zaraz plama będzie na stałe.
Czy chyba palec więcej?
Te owocki, że one były zamrożone, to trzeba było je od razu przerabiać, bo się rozmrażały, no i co?
Tragedia. Ale jest najlepsza to była ta komedia, jak ona... Tak. Co też pan opowiada?
Nie? Mrożony owoc można.
A gdzie? Było po rokitniku.
Nie, to było na słowa...
Myśmy się tak przerobiły.
To było słowa na W, bo to był wrotycz.
A to było później, ale przedtem było R.
Wrotycz, bo wrotycz. Nie? A w jakiej?
Nie. Nie, no nie.
A w jakiej?
Przestań, on to nagrywa!
Odstawiam tylko Anię właśnie na lotnisko. Leci do Krakowa na 4-5 dni, zostawia mi Lajlę, więc chyba nawet materiał z Lajlą sobie zrobię. Chyba że kupiłaś znowu na maj.
Nie, Adam.
Heh. Tak kończymy tego vloga urodzinowo, 29 lat. Jeżeli miałbym powiedzieć, słuchajcie, liczcie każdy rok, liczcie każdy dzień, bo czas ucieka. Nie macie za dużo czasu, życie jest ograniczone. Codziennie rano wstaję i mówię, że kurde, jeden dzień mniej. Więc jakbym miał to podsumować, trochę mnie irytuje, że mam 29 lat, a czuję, że tak żyję i coś robię ze swoim życiem od 5. I kurczę, tak naprawdę na to całe życie to jest dużo, kiedy człowiek ma te na przykład 20 lat, kiedy jest niepełnoletni, nic nie może ze sobą zrobić. Chyba że naprawdę cisną go rodzice i dobrze wyczują jego talent. On wtedy może tak napieprzać od młodego. Jeżeli mu to wychodzi, to bardzo często to lubi. Tak czy inaczej, naprawdę próbujcie. Nie macie dużo czasu, próbujcie w życiu szczęścia. Próbujcie realizować swoje marzenia. Ja realizuję dalej. Mam jeszcze sporo do zrobienia, nie poddaję się. To nie jest moje ostatnie słowo. Niech się dzieje, niech się dzieje. Peace out, brother. Buziaczki, dobranoc. Na razie wyjeżdżam z tego lotniska, bo zaraz mnie skasują horrendalne pieniądze. I wracamy do domu, do Laili. Opiekować się psem. Tak jest.
Nie.
Cześć, jestem Adam. Zrobię swoje i spadam.